No to Simsy 2 wyszły oficjalnie na EA App, Steamie i Epic Games Store i no jest kontrowersja. Cześć kochani, witam wszystkich bardzo gorąco oraz serdecznie z tej strony Kosmo i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Tak jak zapowiadałem, Simsy 2 i 1 wyszły jako re-release na różnych platformach sprzedażowych i jest kontrowersja cenowa, jest dużo opinii i jest też kontrowersja growa, bo nie wszystkim te gry działają o dziwo. Dzisiaj się temu przyjrzymy, ale najpierw przyjrzymy się temu, że wyszedł nowy trailer, nowy zwiastun jakby tego 25-lecia w Simsach i tej właśnie tego 25-letniego w sumie prezentu, więc zobaczymy, jak to wygląda. Wszyscy mówili mi, że jest on naprawdę dobry, a ja w sumie go nie obejrzałem, bo chciałem po prostu zobaczyć to z wami i pokazać wam moją reakcję na to, bo wiecie, że jestem ogromnym fanem dwójki, więc zobaczmy, jak to wygląda. Chodźmy. Trailer ten trwa 2 minuty, więc zobaczymy, co tutaj się będzie działo. Mamy Simsy 2, ok, 25 lat temu Simsy miały swoje narodziny. O, i mamy ludzi prawdziwych, okej. Odchodzi jakaś babcia wącha pizzy, z tyłu mroczny kosiarz. Ta typiara wygląda jak Bella Ćwir trochę, mam wrażenie. Możemy z nią flirtować. O Jezus, to jest takie nawiązanie do... Czekajcie, to stop, stop, stop. Kiedyś, kiedyś, kiedyś na przykład Sims 1 czy Sims 2, z tego co pamiętam, miały też właśnie swoje trailery. W sumie Sims 4 też jakby ten reveal trailer taki premierowy miał jakby, wiecie, ludzi zamieniających się w Simy, więc trochę mamy tutaj taki powrót do przyszłości z tym, okej. Jest to interesujące, mamy pana, który wyszedł z tortu, mamy dziadka, bo to jest takie śmieszne, że są ludzie, którzy robią jakieś simowe rzeczy, no i mamy zdjęcia z, okej, jakieś dzikie densy, Jezu, to jest tak Simscore, ja kocham to, tragiczny clown Don Lothario, okej. Mamy, co mamy tutaj? Hype crowd, czyli wiecie, wzburzyć po prostu tłum, który tutaj mamy. Mamy dziadka z mrocznym krosiarzem. Belle Ćwir chyba z jakimś typem, tak to się wydaje. No i jakiegoś wampira. Jezu, to jest tak Sims coded, nie wierzę w to, słuchajcie, nie wierzę w to, to jest tak super. O Jezus, wanna z hydromasażem. <laughs> Oh my god, I love it, I love it, to jest tak dobre. Nie wytrzymam, słuchajcie. Oj, tu mamy Barabara w łóżku po prostu Simsowym, ikonicznym z Simsów 1 z tragicznym klaunem, który płacze. Co tutaj się odjęła, nie Pawlo w ogóle. Mamy, jak widzicie, tosty z serem i kucharza, który po prostu pali wszystko. Mamy teleskop, czyli pewnie będzie porwanie kosmitów, dokładnie tak. Bo już to jest tyle iconic rzeczy. Po prostu, o, aż się po prostu człowiek śmieje, króliczek Simsowy, jakby złodziej tam był, dużo złodziei ostatnio, słuchajcie, coś, to złodzieje coś tutaj, <gasps> Bella, nie umieraj, proszę. Bella, nie, o nie, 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 co tu się wydarzy? Możemy, okej, aha, i typ zaczął nagle tańczyć, okej, <laughs> także, nie, iconic to jest, słuchajcie, iconic. No i mamy złodzieja po raz kolejny. Sims 1 i Sims 2 wróciły. Wow, niesamowite. No i mamy tutaj podgląd na Miłowo właśnie. W ogóle jakieś takie zmiany Miłowo, bo tutaj widzę są jakieś nowe domy. Tutaj Simów nie było, tu nie było Simów żadnych. Tego domu też nie było. Tego domu też nie było. Tego domu tutaj też nie było. Tego spadniętego statku też nie było, więc jestem ciekaw, czy będą jakieś zmiany, będą jakieś nowości. To jest interesujące, czy coś nowego się wydarzy. Zaraz to zobaczymy, słuchajcie.
No i mamy, okej, widzimy, że mamy The Sims 1 z 7 dodatkami i jednym kitem do Simsów 4, który można odebrać. I mamy Simsy 2 z 17 paczkami i jednym kitem. Okej, także tak to wygląda. Teraz sobie wejdźmy na EA App i zobaczmy, jak wygląda to, moi kochani, cenowo, bo tutaj jest pewna kontrowersja. No dobra, jesteśmy, jak widzicie, mamy wróć do początków The Sims już w sprzedaży. Przeżyj ponownie nostalgiczny chaos The Sims i The Sims 2 z The Sims 25-lecie zestaw. I cenowo wygląda to tak, ja już znam te ceny, bo już się przyjrzałem temu wczoraj. Natomiast, no i mamy zestaw Simsów 1 i Simsów 2 za 179 zł. Jeżeli mamy EA Play Pro, możemy za 85 zł miesięcznie mieć ten zestaw, ale też bym chciał zobaczyć, jak to wygląda oddzielnie. Jak chcemy kupić The Sims samo, to kosztuje to 89 zł, ok, a jak chcemy kupić samo The Sims 2, to ile kosztuje samo The Sims 2? Samo The Sims 2 kosztuje, moi kochani, 129 zł. I ja widziałem strasznie dużo opinii, że to są duże ceny i ja powiem wam zupełnie szczerze, że jestem w szoku, że na przykład Simsy 2, bo ja byłem pewny, że Simsy 2 będą kosztować albo 199,90 albo 219,90. Więc ogólnie powiem wam szczerze, że jednak ceny jest niższe niż ja podejrzewałem. I jak sobie tak to wszystko policzymy, bo ja jestem, słuchajcie, ciekawy. I widziałem strasznie dużo komentarzy z waszej strony, że albo powinno to zostać wydane za darmo, albo powinno to zostać po prostu być poniżej 100 zł. No jak policzymy sobie to, że mamy dwie podstawowe gry w tym pakiecie tutaj 25-letnim, 17 dodatków, czyli czekajcie, 2 plus 17 dodatków do Simsów 2, 7 dodatków do Simsów 1 i jeszcze dwa kity, które dostaniecie, to jest 28 rozszerzeń, jakby 28 gier. Jak to wszystko policzycie, 189 zł podzielić na 28 to jest 6 zł 39 groszy mniej więcej za jedną grę. Ja myślę, że to jest dobry deal. W szczególności też patrząc na to, że w mojej skromnej opinii jedynka i dwójka przyniosą wam dużo, dużo więcej fanu niż czwórka z wszystkimi dodatkami, uwierzcie mi. W szczególności dwójka, to jaki tam jest lore, fabuła całej gry, to ile tam jest możliwości gameplayu, wydaje mi się, że naprawdę jest to warte świeczki i warte tych pieniędzy, szczerze. Wiem, że wielu z was powie też, że jakiś czas temu The Sims 2 zostało rozdawane za darmo i faktycznie było tak, jak zobaczycie sobie tutaj po lewej stronie, ja mam The Sims 2 na moim koncie EA App zawarte. I opowiem wam całą historię, bo nie wszyscy z was mogą wiedzieć to, jak to wyglądało. The Sims 2 zostało udostępnione za darmo dla osób z okazji zakończenia wsparcia tej gry w 2014 roku, 2 miesiące około przed wyjściem The Sims 4. Na samym początku wyglądało to tak, że dostawały to wszystkie osoby, które dały jakieś potwierdzenie, że mają The Sims 2 po prostu na przykład na płycie i ja to tak dostałem, trzeba było napisać do help chata EA, wyjaśnić, że hej, mam tutaj kod, mam zdjęcie płyty. Ja pamiętam jeszcze, wiecie, mój angielski nie był wtedy taki dobry i pisałem to normalnie z tłumaczem Google'a i dostałem właśnie tą grę normalnie do mojego konta, wtedy jeszcze Origin. I po czasie dużo osób zaczęło pisać do właśnie help chat i to zajmowało im dużo czasu, więc oni udostępnili na krótki czas po prostu to, że mogliście sobie wpisywać po prostu w bibliotece, wykorzystywać kod I love the Sims i ta dwójka pojawiała wam się wtedy właśnie w bibliotece. Natomiast to było bardzo, bardzo dawno temu i to było z okazji zakończenia właśnie tego, że Simsy 2 zostały po prostu przez EA wspierane, żeby odpalić dwójkę w tamtym momencie i do teraz tak naprawdę trzeba było wykonać bardzo dużo kroków, dostosować kartę graficzną, dostosować grafikę, bawić się różnymi plikami i tak dalej, dogrywać nowe mody, a w przypadku tego 25-letniego zestawu tak naprawdę to wszystko w założeniu ma być naprawione. I teraz sobie sprawdzimy, czy to ma być naprawione, natomiast jestem ciekawy, jaka jest wasza opinia na temat tej ceny, co wy byście zmienili, czy wy sądzicie, że to jest wygórowana cena? No ja myślę, że wam powiedziałem mniej więcej takie rzeczy, które troszeczkę to wyjaśniają. Ja uważam, że ta cena nie jest wygórowana, uważam, że to jest jak najbardziej okej. Jestem nawet zaskoczony, że jest troszeczkę niższa, w szczególności za dwie gry. I myślę, że to się opłaca. Dajcie znać, co wy sądzicie. Napiszcie w komentarzu, ile byście zapłacili, czy uważacie, że ta cena jest fair, czy nie. A my za sekundę sprawdzimy sobie, jak te gry działają, jak te gry wyglądają i czy coś się zmieniło, ok? Let's go. No dobra, słuchajcie, mam pobrane. I założenie tego jest takie ogólnie, że ma to po prostu działać na nowych komputerach. Ja mam mega nowego laptopa, specjalnie kupiłem sobie na wyjazd, więc zacznijmy sobie od jedynki i zobaczmy sobie, czy co się wydarzy, czy to się odpali od razu. Jakby wiecie, to jest live. I to by się nigdy nie udało zrobić. Z płyty, słuchajcie, na tych komputerach, no nie ma opcji po prostu, ok? A <laughs> What is going on here? Czy to nie powinno być rozszerzone? Czekajcie, niech ja wejdę w opcję. Strasznie głośno. No dobra, przyciszyłem to troszeczkę i wejdźmy sobie do ćwirów. No ja już troszeczkę, że tak powiem, Simsy znam. Okej, i to jest normalnie, jak widzicie, w Full HD wszystko. Nie chcę system pomocy, ja wiem, jak się gra w Simsy 1. Co prawda nie grałem chyba z 10 lat, ale jesteśmy. Jesteśmy u ćwirów, słuchajcie, gdzie Bella Ćwir nazywa się Majką Ćwir, co jest bardzo ciekawe. No i widzę, że wszystko działa, na spokojnie można sobie iść na górę, jak widzicie. Tak to wygląda, wiecie, tylko czemu ja nie mogę wsadem się poruszać? O, nie da się poruszać wsadem, trzeba się poruszać strzałkami, to jest dziwne i strasznie ten. Mamy też małą Kasandrę, tutaj jeszcze nie narodził się nasz Aleksander Ćwir, natomiast są oni, okej, tutaj mamy pracę, obiekt doświadczalny, czyli wszystko gra, mamy jakiegoś tajemniczego gościa, który nam zostawił. Chyba to jest w ogóle popularna kwestia, która była w Simsach ogólnie robiona. A, chłop nie może przejść, bo dziecko jest. Dziecko, zejdź na dół. Czyli słuchajcie, to wszystko działa. O Jezus, w ogóle Mortimer się nazywa Henryk, no tak, zapomniałem. Tylko Cassandra jest tutaj Cassandrą. Cassandra, zejdź sobie, kochana, tutaj i ty możesz odebrać prezent. Czyli jak widzicie, wszystko w przypadku jedynki działa. No powiem wam tak, powodzenia, jeżeli chodzi o jedynkę, bo jedynka to jest hardcore. Jedynka to jest najtrudniejsza część The Simsów i przetrwać w ogóle tutaj w tej grze to nie jest wcale taka łatwa sprawa. Tak, mamy magiczny zestaw. No dobrze, to teraz zobaczmy sobie, jak wygląda dwójka, czy dwójkę też można odpalić tak i czy wszystko będzie działało. Dajcie mi sekundę. Odpalamy dwójkę. 3, 2, 1. Ogólnie to coś się ładuje, ale jakby nie mogę tam wejść z jakiegoś powodu.
I wiem, czego to może być wina. W tym przypadku, kochani, najlepszą sprawą do zrobienia tego, w przypadku dwójki w szczególności, czasami tak jest, jak macie duże rozdzielczości monitorów, że ona się nie załaduje, możecie sobie tutaj w właściwościach wpisać myślnik W i wtedy ona powinna nam się otworzyć po prostu w okienku i będziecie mogli ją rozszerzyć po prostu do dużej rozdzielczości, bo wtedy teraz najprawdopodobniej ona jest po prostu w rozdzielczości małej. No tak jak mówiłem, widzicie, to się dziwne rzeczy dzieją, ale to był dosyć szybki fix. Jest strasznie głośno, strasznie głośno. Dobra, troszeczkę to przyciszyłem. Pokazuje nam się The Sims 2, nie pokazuje się nam żaden dodatek. W przypadku Ultimate Collection to było zabawa z zwierzakami, coś takiego. Wejdźmy sobie oczywiście do naszego ikonicznego Miłowa i zobaczmy, co tam się dzieje. Na ten moment widzę, że wszystko się ładuje bardzo szybko, więc to też jest porównanie do tego. Wiem, że tutaj naprawdę dużo zmian zostało poczynionych, jak na przykład możliwość wykorzystania całej ilości RAMu, którą macie w komputerze i tak dalej. Więc wydaje mi się, że to będzie usprawnione też performance'owo, nie tylko, wiecie, odpalenie i tak dalej. No i w przypadku dwójki akurat to troszeczkę dłużej potrwa, bo ona musi jakby wczytać, otwierając po raz pierwszy jakiś dany save, musi wczytać te dodatki po raz pierwszy. Więc no troszeczkę to może potrwać, także ja wracam do Was, jak się to skończy. Dobra, witamy serdecznie i pierwsze co, to wejdziemy sobie w opcję grafiki. Jak jest, widzicie, mam 1920 na 1080, na wszystko sobie zaznaczamy tutaj na wysoki, oczywiście, włączone wszystko, wygładzanie krawędzi więcej, poziom zacenienia jest włączony, to dobrze, tylko nadal nie jest to w pełnym ekranie. Jak to zrobić, żeby to było to w pełnym ekranie, to jest moje pytanie. Jest opcja, którą możecie zrobić, słuchajcie, ja używam do tego Borderless Gaming. To jest program, który możecie kupić na Steamie albo pobrać go za darmo i dzięki temu będziecie mieć właśnie tutaj normalnie dwójkę w pełnym ekranie. No i słuchajcie, wszystko wydaje się działać. Nie widzę tych nowych domów nigdzie. Wejdźmy sobie do mojej ulubionej rodziny, czyli największej patologii Simsowej rodziny Biedak. Tutaj mam Balbinę Biedak, jej dwójkę dzieci i przyszłe dziecko, z którym Balbina jest w ciąży. No i też zmarłego jej męża. Zobaczmy, jak to wygląda performance'owo wszystko. Oczywiście mamy tutaj wszystko, o czym ja wiem, nie chcę żadnych podpowiedzi. Jak to wygląda? Chciałbym się dowiedzieć performance'owo, bo słuchajcie, w przypadku dwójki mi osobiście dwójka zacinała się okropnie i strasznie. Graficznie wygląda to dobrze, wszystko ewidentnie gra. I no wiecie, jak wygląda dwójka, no <laughs> nadal dużo lepiej niż jedynka i to był ogromny skok technologiczny w przeciągu tych 4 lat. No na przykład okolica i miasto wydają się być tutaj strasznie puste, ale myślę, że to można na spokojnie przeżyć. Dobra, Błażej, Błażej, ty jesteś, prawda? Nie, ty jesteś Damian, Błażej to ten młodszy. Czyli tutaj wszystko działa, iść do szkoły. No kochani, mi wszystko działa oprócz jedynie tego, że po prostu na samym początku dwójka jakby, ja wchodziłem, wklikiwałem ją i jakby ona się otwierała, ale ta rozdzielczość była nadal 4:3 i trzeba po prostu było napisać, żeby ona była w trybie okienkowym, ale tak naprawdę poza tym to wszystko gra i wydaje się śmigać, więc ja zupełnie powiem wam szczerze, jestem zadowolony z tego, co tutaj się wydarzyło na ten moment. Polecam wam, moi kochani, jeżeli chodzi o tutaj o szczególności o dwójkę, od zaczęciu, jeżeli nie graliście nigdy wcześniej, żeby zacząć od Miłowa, bo to jest najbardziej ikoniczne miasto i tutaj są naprawdę tak najbardziej ikoniczne osoby, które się pojawiają właśnie w tej grze. Możecie sobie tutaj wejść Miłowita i tutaj i przeczytać sobie właśnie, że wiele wydarzyło się w ciągu 25 lat Miłowa. Jeżeli chodzi o umiejscowienie tego, gdzie jest Miłowo w osi czasu Simsowej, to najpierw mamy Simsy 3, to jest najwcześniejsze, później Sims 1, później Sims 2, a Sims 4 są jakby poza osią czasu. Więc tutaj mamy na przykład Mortimera, który jest bardzo, bardzo stary już. W jedynce mamy Mortimera, który jest dorosłym, a w trójce mamy Mortimera, który jest dzieckiem, a w czwórce jest w sumie podobnie tak jak ten z jedynki, plus jeszcze Aleksander, także tak to wygląda. Także mamy tutaj Mortimera sławnego, nie ma Belli, bo Bella, słuchajcie, zaginęła, na przykład tutaj możemy to przeczytać. Cassandra jest gotowa założyć własną rodzinę, ale czy zdoła oprzeć się miejscowemu zdobywcy serc? Czy Mortimer otrząśnie się po zniknięciu żony Belli? Mamy tutaj rodzinę Caliente ikoniczną, którą też mamy zresztą w czwórce, więc poznajcie ich historię, popatrzcie sobie na te drzewa genealogiczne i tak dalej, bo to jest po prostu clue Simsów tak naprawdę, no nie? Mamy oczywiście Dona Lotorio, który też mieszka tutaj z właśnie, w sensie w czwórce mieszka z Calientami, z dziewczynami Caliente, a tutaj oni mieszkają po prostu obok siebie. I wiecie co, ja bym chciał zrobić jedną ikoniczną rzecz bardzo, czyli zrobić wszystko tak jak wygląda to eventowo w Simsach 4, czyli nie w Simsach 4, w Simsach 2. Bo w Simsach 2 są bardzo takie fajne rzeczy, które nam podpowiadają różne ciekawostki. Na przykład tutaj jest napisane: Cassandra zakochała się w Donie i chce wyjść za niego za mąż. Może czuły gest mógłby pomóc stworzyć solidne podstawy tego związku. I to jest taki tricky, sneaky thing, ponieważ jak wejdziemy sobie od razu do wzięcia ślubu z Donem, jak nie zrobimy tego czułego gestu, to zobaczcie, co się wydarzy. No i oczywiście zobaczcie, jakie mamy ikoniczne rzeczy, za które ja najbardziej kocham Sims 2, czyli właśnie cutscenki. I zobaczcie, co tutaj się wydarzy, jak nie zrobimy żadnego czułego gestu, jak nie poprawimy naszej relacji z Donem, to Don ostentacyjnie po prostu spitoli nam po prostu spod ołtarza i Cassandra będzie smutna, natomiast to wyjdzie jej na dobre. Uwierzcie mi, lepiej z tym gnojem po prostu za tego gnoja nie wychodzić. Nawet zaczął padać deszcz po prostu smutny. Jezus, to jest po prostu tragedia, także to jest esencja. To jest esencja Simsów i wszyscy są smutni, Cassandra oszalała, będzie miała zaraz konsultację psychiatryczno-psychologiczną, jak widzicie. Zaraz przyjdzie do niej po prostu pan z kosmosu i będzie starał się nastawić jej psychikę. Będzie ona troszeczkę musiała jednak mimo wszystko sobie na ten temat jakby to wszystko przemyśleć i to wszystko sobie jakoś tak, wiecie, poukładać. Kolejna kwestia, kolejna rodzina, która ma bardzo też fajną historyjkę, którą możemy wykonać. To jest tak wszystko nam tutaj ta gra tak podpowiada, co możemy zrobić. Możemy to zrobić zupełnie inaczej. Rodzina Przyjemniak. Rodzina, w której mamy Daniela i Marysię z ich dwoma córkami, które się nienawidzą, z bliźniaczkami. To też jest rodzina, która jest otworzona. Bliźniaczki Przyjemniaczek, Przyjemniak są właśnie w czwórce w dodatku Uniwersytet. Tutaj też mamy pewną kwestię. Kto powiedział, że trudno znaleźć dobrą pomoc domową? Daniel ma oko na pokojówkę i chce z nią poromansować, ale czy ta decyzja nie zagrozi spójności rodziny? No i zobaczymy. Oczywiście Marysia będzie za niedługo, słuchajcie, szła do pracy, także chwileczka po prostu rozgrywki. Marysia idzie do pracy. Daniel jakimś cudem do pracy nie idzie, więc sobie tam ogląda rzeczy. Tiruriru, bam, bam, bam. Wszystko działa bardzo płynnie. Jestem w szoku, jak to płynnie działa, powiem wam szczerze, w porównaniu z Ultimate Collection, które dla mnie działa po prostu tragicznie. No i poczekamy sobie, aż przyjdzie tutaj do nas nasza Kasia Langerak. Dzień dobry, Kasio Langerak, która jest ewidentnie tutaj kochaną osobą bardziej przez nas i w ogóle niż, że tak powiem, nasza ówczesna żona. Także proszę cię, kochany, weź ją tutaj dotknij. Teraz, gdy mam już więcej roboty, może byśmy spędzili ze sobą trochę czasu. Teraz, gdy nie mam już więcej roboty, myślę, że może spędzilibyśmy ze sobą trochę czasu. Typiara nic nie zrobiła, tak by the way, i my już byśmy żeśmy jej powiedzieli, tak, oczywiście nie ma problemu, nic nie zrobiła, dosłownie nic. Więc sobie tutaj, wiecie, pocałujmy ją w dłoń, zróbmy jakieś gorące pocałunki i tak dalej. No wiecie, o co chodzi z Kasią, totalnie tak to wygląda. Buziaczki, obejmowania, rzeczy romantyczne itp. itd. No i co jeszcze możemy zrobić? Nie wiem, pocałuj ją romantycznie i ogólnie kwestia jest taka tutaj, że Marysia jakimś cudem w przypadku teraz, opatrzcie, mamy tutaj jakiś pop-up, no nie? I możemy sobie kliknąć to i Marysia zostanie z tego co wiem zawsze zwolniona za swoje błędy i wróci jakimś cudem wcześniej, a nasi tutaj kochani będą baraszkować sobie w łóżku, ty tutaj sobie przybiegniesz i o, ona już w ogóle oszalała na początku w związku z tym, że straciła pracę, to jest dla niej tragiczna rzecz. Ale zaraz jeszcze oszaleje w związku z tym, co się dzieje tutaj na łóżku pomiędzy jej mężem a... <laughs> Kocham Simsy 2, słuchajcie. I to jest właśnie to, że to jest totalnie iconic. No nie? Ze względu na to, właśnie zaraz ona zobaczy ze względu na to i oszaleje ze względu na to, co się dzieje jeszcze w jej łóżku. Proszę bardzo. <laughs> Kolejne padnięcie. Typiara ma po prostu szok, nie? Kocham Simsy 2. No, także Marysia i Daniel są w stanie tragicznym i w stanie agonalnym. No to możemy przejść sobie jeszcze do ostatniej rodzinki, w której coś ciekawego może się wydarzyć. Także let's go. Lećmy sobie do naszego tutaj romansowego Dona Lotorio, który ma kochanek 1500 900, w tym Cassandrę, w tym Dinę Caliente, Ninę Caliente i oczywiście naszą pokojówkę Kasię. Więc poczekajmy sobie, co tu się wyświetli. Życie uczuciowe Dona rozkwita. Może nadszedł czas, aby zwrócił na siebie uwagę Niny Caliente. Złap za telefon i zaproś ją. Także klikamy sobie zadzwoń, Sim, Nina Caliente, proszę bardzo. Nina Caliente, zaproś ją i zawsze tutaj, że tak powiem, Nina Caliente Przyprowadzi kogoś czasem, chociaż, o nie, czekaj, Don chce zobaczyć uczucia, może to jest tak, że ktoś przyjdzie, nie pamiętam, jak to dokładnie było. Don chce zobaczyć uczucia Niny, wygląda na to, że ona zaczyna poddawać się jego urokowi. Może nadszedł czas na propozycję kąpieli romantycznej w dużej wannie. Oczywiście, że czas na to nadszedł, ale coś tutaj się wydarzy, dokładnie kurde nie pamiętam, już tak dawno grałem w tą rodzinę, że nie pamiętam. O proszę, ona tutaj nas obejmie, tiruriru, ram pam pam, więc chodź sobie, wejdź tutaj do wanny i możesz sobie ją zaprosić. Czekajcie, tutaj można kliknąć zaraz jak będziemy w tej wannie, albo ona sama w ogóle do nas przyjdzie, też jest taka możliwość. Nie, ogląda telewizję. Żeby zaprosić ją do wanny, trzeba kliknąć przyłącz się, nie, zaproś, to ona teraz do nas przyjdzie, okej. I ogólnie tutaj powinna się gdzieś pojawić jej siostra jakby. Jestem w szoku, że ona się nie pojawiła tutaj, ale zasadniczo tak to jest, jakby taka jest historia, że tutaj się pojawia jej siostra, no i tutaj Don też, bo widzicie, jak to wygląda, no nie? W tym przypadku, ale jakimś cudem jej siostra się nie pojawia, ale tak powinno być. Nie wiem, ona ogólnie powinna poprosić, żebyśmy, czy ona może przyjść właśnie ze swoją siostrą, no nie? No dobra, a słuchajcie, zdzięczmy to po prostu Barabara w wielkiej wannie i będziemy kończyć ten odcinek. No i cóż, dajcie mi znać, co wy sądzicie? Czy warto jest zapłacić te pieniądze, które EA nas woła, jakby za te gry? Czy jednak wy poczekacie na jakieś może przeceny, czy nie? A być może poczekać na to, aż kosmo będzie miał rozdanie na te gry, co... Bo mam. Słuchajcie, bo mam i mam dwa kody dla was, do jedynki jeden i do dwójki drugi. Także napiszcie, która rodzina z każdej części gry jest waszą ulubioną. Ja wybiorę oczywiście... Ten Plumbob tak na środku dziwnie. Ja wybiorę, moi kochani, jedną osobę do jedynki i do dwójki i rozdam te kodziki. Dajcie znać, a oczywiście napiszcie jakiś kontakt, może mail do was, czy Instagram, najlepiej by było. Także ja dziękuję wszystkim za oglądanie. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Będzie dużo z Simsów 2, oj i w ogóle... O, nie mogę się doczekać. Także dajcie znać, czy kupujecie, dajcie znać, co sądzicie o cenie i widzimy się w kolejnych odcinkach. Pa, pa!